Hej, witajcie moi kochani. Już dawno na moim kanale nie było filmu makijażowego, więc dzisiaj postanowiłam taki dla Was nagrać. Miałam dylemat, wybieram pomiędzy dwoma filmami. Filmem na przykład Power of Makeup, czyli makijaż na pół twarzy, taki challenge, jakbym wyglądała, albo mój rutynowy makijaż. I wybrałam to drugie. Dzisiaj pokażę Wam mój codzienny makijaż, jak go wykonuję, jakimi kosmetykami. Jeżeli chcielibyście zobaczyć Power of Makeup, makijaż na pół twarzy, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, ja wtedy dla Was taki filmik nagram. No dobrze, to przechodzimy do makijażu. Na ustach mam balsam z Nivei, to takie masełko. Teraz nałożę Lasting Finish Primer z Rimmela. To jest taka baza pod podkład, dzięki której makijaż lepiej się nakłada i dłużej się trzyma. To jest w takim białym kolorze. Czekam chwileczkę, aż się wchłonie i w międzyczasie wybieram sobie podkład. Użyję Astora Skin Match, jest to kolor Porcelain i Beauty Blenderem teraz to sobie ładnie rozblenduję, rozetrę, stemplując. Pod oczy na niedoskonałość naniosę teraz korektor True Match z L'Oreala. Jest to kolorek 1 Ivory. W okolicy skrzydełek nosa, ponieważ mam tutaj popękane naczynka, to strasznie uciążliwe. Teraz wszystko będę blendować, rozsmarowywać tą samą gąbeczką co wcześniej. Ta gąbeczka już jest całkiem dosyć mocno zużyta. Ona nie nadaje się do każdego podkładu. Na przykład ten z Rimmela Wake Me Up absolutnie z nią nie współgrał. On się wchłaniał, za to brokat zostawał mi na twarzy. Teraz sobie wszystko zagruntuję moim puderkiem. To jest puder sypki z Bourjois Peach, chyba tak, Peach 01. Wydaje mi się, że jak nakładam pędzlem, to ten puder mi się podkład tak przemieszcza bardziej. Mam nadzieję, że widać mnie w kadrze, bo ja nie mam podglądu w aparacie. Muszę wstawać i podglądać wszystko co jakiś czas. Tak ciężko mi jest bardzo ustawić kadr, bo przecież nie mam na kim tego wypróbować. Na powieki nałożę teraz korektor, <laughs> tak, korektor z Rimmela Lasting Finish. On mi się sprawdza idealnie jako baza. Ma żółtawy odcień, jest gęsty i jest to kolor 010 Porcelain. I nakładam go sobie na powieki dla wyrównania kolorytu. I żeby lepiej się później inne cienie trzymały. W międzyczasie pomaluję brwi taką z L'Oreala Brow Artist Shaper.
Mogę wrócić już do makijażu oczu. Widzicie, troszeczkę mi się zrolował, więc to ściągam sobie paluszkiem. Drugie oko to samo. No i mogę nakładać moje cienie. I użyję do tego takiej paletki czekoladowej. To nie jest ta oryginalna, to jest I Love Makeup Dead by Chocolate. Ruchomą powiekę nałożę taki najjaśniejszy matowy cień. W sumie to nałożę na całe powieki. Dzięki temu, że nałożymy jakiś taki cielisty, jednolity cień na powieki, to będzie nam się później go łatwiej blendowało z innymi cieniami. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ja nie potrafię puszczać oczka. No, <laughs> jestem jakimś ewenementem po prostu w swojej dziedzinie niepuszczania oczka, zobaczcie. <laughs> Chociażbym chciała, nie potrafię za nic tego zrobić. To jest wkurzające, naprawdę. I ten cień nakładałam pędzelkiem z Glam Brusha O8. On jest taki dosyć duży, fajny, mięciutki. Nad załamanie nałożę teraz taki brudny, różowo-czekoladowy. Teraz pędzelkiem O13 nałożę ciemniejszy cień. Wybiorę sobie kolor taki czekoladowy, taki ciemny, kakaowy. I nakładam go w załamanie powieki. Na całą ruchomą powiekę naniosę teraz taki błyszczący, no nie jest brokatowy, on jest taki perłowy, tym dużym pędzelkiem O13, nie, O8. Na samej górze, przy brwiach, nałożę ten jaśniutki cień, który nakładam na samym początku, aby troszeczkę rozjaśnić i dzięki temu podnieść naszą brew, nasze oko, żeby wydawało się jeszcze większe. Teraz pędzelkiem O12 będę nakładać ciemny cień przy rzęsach, w zewnętrznym kąciku, a także w zewnętrzny kącik na dolnej powiece. Tak do połowy powieki. Teraz tym pędzelkiem O8 będę go rozcierać. Nałożę taki rozświetlacz. On jest delikatnie perłowy. Nałożę go tutaj troszeczkę pod brwią, a także opuszkiem palca nałożę go w kącik wewnętrzny. I troszeczkę dodam na dolną powiekę. Teraz zrobię sobie taką delikatną kreskę przy linii rzęs super linerem Superstar z L'Oreala. Ma taką fajną końcóweczkę z gąbeczki w kształcie pędzelka. Teraz jeszcze delikatnie zakryję cieniem. To będzie taki cień.
Podkręcę rzęsy zalotką. A ja tu mam taką tradycyjną. Zobaczcie, jaką kupiłam w Biedronce. Ona jest silikonowa czy plastikowa. Tutaj ma silikon, no w sumie jak każda. Ale on się podgrzewa, robi się ciepły i dzięki temu nasze rzęsy ponoć lepiej się podkręcają. Wydaje mi się, że faktycznie coś w tym jest. Ale niestety wczoraj zapomniałam wyłączyć i mi się rozładowała bateria. Pokazałabym Wam dzisiaj, może innym razem. Podkręcam rzęsy na zalotkę. Tuszuję rzęsem z Astore Big and Beautiful Butterfly Look Mascara. Naprawdę ciężko się manewruje tą szczoteczką. Męczy mnie ten tusz, naprawdę jest męczący, chcę już go zużyć. Bronzer będę nakładać takim pędzelkiem z Glam Brusha T1. I przy skroniach tym mniejszym pędzelkiem T3 delikatnie sobie zrobię nos. Minimalnie, żeby go lekko skrócić. Od spodu ten czubeczek. Teraz nałożę róż, to jest z Bourjois i to jest Rose Dior 34. I tym pędzelkiem, którym nakładałam bronzer, go lekko rozblenduję. Teraz nałożę troszeczkę tego rozświetlacza Cindy Luminizer. Zobaczcie, on kiedyś spadł, ale też dużo już po prostu go wykorzystałam, zużyłam. I troszeczkę nałożę go na twarz ponad róż, przy skroniach. Właśnie bardzo zależy na tym jaśniejszym, ponieważ ten troszeczkę w taką brzoskwinię wpada. No i nadaje większego koloru. A chciałabym coś takiego bardziej właśnie neutralnego i chłodnego. Już ostatni element, będę malować usta. Zacznę od konturówki. Jest to konturówka z Golden Rose. Uwielbiam te konturówki. To jest Dream Lips Lipner. Polecam Wam serdecznie. Ona się świetnie nakłada, jest dosyć trwała. I taniutka, ona chyba kosztuje około 7 zł. Wypełniam ją teraz usta. A tak Wyleję. Kolor wydaje się dosyć mocny, ale ja go zawsze sobie tonuję tą tinką z Lovely. Ona jest też świetna w takim brudnym, pudrowym różu. I myślę, że wygląda całkiem, całkiem fajnie. <clears throat> Jeszcze efekt z włosami muszę pokazać Wam. Zauważyliście, byłam u fryzjera. Pokazywałam Wam zdjęcie na Snapie albo na Instagramie, nie pamiętam, albo tu i tu, chyba tu i tu. Musiałam się oczywiście pochwalić. Więc jeżeli mnie jeszcze nie śledzicie, to zapraszam Was do mnie na Snapchata theammisu, przez 2M oczywiście, <laughs> a także na Instagrama. Jeżeli Wam się spodobało, koniecznie zostawcie kciuk w górę, podzielcie się ze mną swoją opinią, jestem ciekawa, jak się Wam podoba mój makijaż, taki codzienny. No i co? Jak Wam się podobał nowy kolor włosów? Zapraszam Was do mnie na Instagrama, Snapchata, Facebooka, gdzie wrzucam sporo swoich fotek, filmików. Jeżeli nie ma mnie tutaj, to tam na pewno mnie znajdziecie. Zapraszam Was serdecznie do mnie na moje konta społecznościowe, profile społecznościowe. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się już niedługo, buziaczki. Pa, pa!